Dzisiaj będzie duży filmik, i dajcie łapkę w górę i subiczka. Ja bardzo wam lubię i dajcie mi sto robuxów, bo jestem biedny, bo mam zero. Więc podziękujcie mnie. Ja zrobię małą przerwę, ok? No to jestem. Zrobiło się to, nie? Czekajcie. Tak, tak, zrobiło się. To będzie bardzo długi filmik. Jak się skończy, to się skończy. I dajcie łapkę w górę i subiczkę i klikcie. Przypnę wam serduszko. No, mam trochę tu dużo. Nie ma tak dużo. Jak tak, ja wszystkich zapytałam. A, i dajcie mi sto złotych na dziesięć groszy. No nie, żartuję. Będzie to za dużo dla was. Wow, tyle mi wystarczy. Wow, może. Ile dolecimy, to dolecimy. Lecimy! Lecimy jak fura. No nie. Oglądajcie też Hadesiaka. Bardzo dobre jest. Mam nadzieję, że mi wystarczy. Jak nie wystarczy, to więcej dam. Nie wystarczy. Na bank. Wiedziałem. Ale dużo kasy nawet. Dużo kasy. No to kupię sobie inny plecaczek. Bo taki prosty, taki mały on jest. Ale drogi jest. I to jest tak samo. Ale ktoś ma fajne, no a ja nie mam takiego. Ale dużo nie mam. Ale teraz będę miał dwieście. Tyle, ile mam tam? No dwieście, nie wiem ileś tam. Blopik. Blopik, baglinia, klik, mekara kanarik, mesana karana, synele wyneli. Bogaty ja, bogaty ty, tyle żołdzi gości wy.
A, i, daj, i dajcie miły komentarz. Yy, hashtag król, król. Nie, może coś innego wymyślę kiedyś. O, już wymyśliłem na przykład. Dajcie łapkę w górę i przypnę wam serduszko. O, no dobrze, nie? No. Okej. Więcej się nie dało. Twankster to... Lecimy! Lecimy, o Boże, ale zapierdzielił furą. Oj, przepraszam za złe słowo. Ej, tutaj za tyle macie, nie? Musi wystarczyć. Bo inaczej mogę dodać. Dobra, nie, dajmy do trzydziestu. Dobra, do trzydziestu. Więcej. Dobra, to więcej trochę dam. Niż tyle. To jest bardzo mało. Aż jeszcze cztery może. Dobra, to zrobię małą przerwę i zaraz wracam, ok? Tyle jeszcze nie zrobiłem, ale chciałem i ten, jeszcze wam ten. Pierwszy zrobiłem, to jeszcze dwa wystarczą, nie? Ale fajnie, że są pauzy. Bo wchodzę to, nie? I gdzie jest ten dwa, to klikam, potem mam pauzę. Wy też tak zróbcie na przykład. Okej, to ostatnie sam zrobię, to czekajcie, okej? Potem się pogrzebnamy. Okej, ja je zrobiłem. Dobra, ile... Jak zrobię, to będziemy się żegnać. Wchodzę. Oj. Sorry, sorry, chyba słyszeliście. Nie, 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 nie. O. Dawaj. Księżyc to bardzo daleko. Tu są chmury. Co się mi tak się przewróciło? Tu są chmurki. Mi się tak przechyliło dziwnie. Muszę dolecieć. Muszę. To wypada, to jest paliwo i to wypada. Ciekawe ile zarobię.
Ile zrobiłem? Ej, do tego mamy tak samo. Ja nie mogę, ale laksy. Tu nie ma dosięgać. O, tu dosięgnę. Nie, no i typek spadł. Przestań mi się to robić. Ej, mam pauzę. Dobra, nie. Yy, zaraz poczekajcie, pierw to zrobię, okej? I właśnie to zrobiłem. Mam sto. To ja wracam na ziemię. No to tylko zrobię coś. Kupię lepszy plecak. Teraz dwieście mi się tu zmieści. A, kilka mi tu brakuje. Dobra. To będę... Czekajcie. Chwilkę to potrwa, to no to... Pa, pa.